To dla mnie będzie to informacja, że tutaj powinniśmy zmierzać w kierunku 114,036. Jesteśmy przy najsilniejszym oporze. Dość ciekawy potencjał to jest. Jo, jo, siemaneczko, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, poniedziałek lecimy sobie z update'em rynkowym. Zobaczymy, czy coś się zmieniło na rynku, jaka jest perspektywa kilku następnych dni, co się na rynku może wydarzyć, jakie poziomy są do osiągnięcia i czego się możemy spodziewać. Ale zanim przejdziemy do materiału, pamiętajcie, że nie są to żadne porady inwestycyjne. Jest to tylko i wyłącznie moje osobiste zdanie. Samodzielnie musicie podejmować decyzje inwestycyjne oraz o nie dbać. Jeżeli się z tym zgadzacie, zapraszam Was do materiału. Moi drodzy, mamy tutaj wykres BTC, USDT, giełda Binance, wykres TradingView i jeżeli chodzi o samego Bitcoina, to tak naprawdę mamy, no niestety trochę ruchu bocznego. Dobra informacja jest taka, że cały czas tak jakby trend niezmiennie jest wzrostowy. Od tego dołka, który mieliśmy tutaj w kwietniu, cały czas mamy trend wzrostowy, który się utrzymuje i tak naprawdę dopiero takie pierwsze złamanie tego trendu wzrostowego to będzie wybicie poziomu 102 tysiące dolarów za jedną sztukę Bitcoina. Tutaj mam takie strefy podażowe 114, 119 i 125 600 i tutaj tak naprawdę na ten moment ciężko dokładnie mi określić dokładny kierunek tego ruchu, natomiast możemy sobie ustalić jedną rzecz. Jeżeli na Bitcoinie dwie świece H4 utrzymane zostaną powyżej poziomu 109 590, to dla mnie będzie to informacja, że tutaj powinniśmy zmierzać w kierunku 114 036. I nie będę ukrywać, tak jakby musimy zauważyć jedną rzecz. Tu jest strefa podażowa lokalna i tu jest również linia trendu, już pokazuję, linia trendu, która jest prowadzona, to jest ta linia trendu, która już dwukrotnie dała nam reakcję mocną, silną podażową. To jest linia trendu prowadzona przez szczyty dwóch ostatnich hoss w 2017 roku i 2021, więc tak naprawdę można powiedzieć, że jest to bardzo, bardzo, bardzo silny poziom, który gdzieś tam z którego może się odreagowanie pojawić. Dodatkowo strefa podażowa, w której również podaż się powinna pojawić. Więc jeżeli chodzi o jakieś, powiedzmy, większe odreagowanie na bitku, to bardzo możliwe, że dostaniemy z tego poziomu i bardzo możliwe, że to odreagowanie będzie miało miejsce nawet do okolic 100 097. I gdyby to odreagowanie było do tego poziomu, tak, do tej całej strefy tutaj, no to i tak byłby to technicznie normalny, zdrowy ruch, który by, powiedzmy, nie do końca zagrażał pod kątem kontynuacji dalszych wzrostów. Nie, tylko po prostu odreagowanie do strefy i dalsza kontynuacja. Natomiast, żeby ocenić, czy tu będzie podaż, no to będziemy musieli zobaczyć, jak cena tutaj będzie, tak? Co się będzie działo, czy będą się pojawiać jakieś lokalne zmiany trendu, czy będzie duży wolumen, czy mały wolumen i tak dalej, więc warto gdzieś, no po prostu trzeba będzie ten poziom obserwować.
No i zobaczymy, czy faktycznie będą w stanie przebić za trzecim razem, jak dotykają ten poziom, czy jednak dalej będzie tutaj to odreagowanie. I jeżeli chodzi o bitka, no to właśnie dwa razy H4 powyżej poziomu 109 590, no to wtedy będzie to informacja dobra pod kontynuację dalszych wzrostów. Co prawda już mamy dwie świece H4 tak naprawdę powyżej, więc tutaj już można powiedzieć, że ta kontynuacja powinna mieć miejsce. Natomiast jeżeli H4 wróci poniżej tego poziomu, tak, i druga to potwierdzi, odreagowanie do minimum 105 894 i 104 160 powinno mieć miejsce. Więc dopóki jesteśmy powyżej tego poziomu, kolejny target to jest 114 tysięcy. Jak wrócimy, pierwsza H4 już będzie takim, powiedzmy, mocniejszym osłabieniem, a druga to potwierdzi odreagowanie do tych poziomów. Jeżeli natomiast te poziomy nie utrzymają nam tutaj ceny, no to dopiero te 100 781 powinno być zatrzymane. Jeżeli chodzi o interwał tygodniowy, no to tutaj mamy dość bullishowe zamknięcie moim zdaniem, ponieważ pokrywamy całe te knoty, które były właśnie z grudnia i stycznia tego i zeszłego roku. Okay? Więc tutaj tak naprawdę ta tygodniówka jest bardzo silnie zamknięta, no i generalnie tutaj patrząc po takiej tygodniówce powinniśmy właśnie dalej spodziewać się dalszych wzrostów. Jeżeli chodzi o ETH, no to tutaj niestety również akumulacja dwutygodniowa, tak? 2 tygodnie dosłownie ruchu bocznego, nic tutaj sensownego tak naprawdę się nie dzieje. Na interwale dniowym tutaj 23 maja dostaliśmy dość spadkową świecę, która faktycznie może ten ruch pociągnąć do poziomu 2221 albo 1914. Druga sprawa jest taka, że mamy tutaj podwójny szczyt. Nie wiem, czy zauważyliście, na ETH mamy podwójny szczyt i zasięg tego podwójnego szczytu jest właśnie poziom 1914, więc no nie ukrywam, że ten poziom może faktycznie zostać tutaj niestety zaliczony. Natomiast zaliczenie poziomu 1914 i tak jakby wypełnienie tych, czyli tak naprawdę wypełnienie tej formacji double top powinno być dopiero po wybiciu poziomu 2, 3, 2, 3. Ok, więc tutaj, no tutaj też jest nawet to bardzo realne, ponieważ jest taka formacja jak Bart Simpson, tak? Co prawda nie zawsze ona się realizuje, nie zawsze ona się sprawdza, natomiast często tak jest, że ona się właśnie realizuje i już kilkakrotnie historycznie były takie momenty. Oczywiście to nie jest formacja, po którą się gra i tak dalej, to jest taki bardziej pół żartem, pół serio, no ale nieraz faktycznie te Bart Simpsony gdzieś tam mają miejsce, natomiast jakby nie patrzeć, to strefa tutaj 1.9, 1.4 cały czas jest możliwa do zaliczenia z racji tego właśnie podwójnego szczytu.
Jeżeli chodzi ogólnie o taką jakby kondycję na ETH, no to całkiem spoko to wygląda. Jest siła, natomiast jakby nie patrzeć, jesteśmy przy najsilniejszym oporze na interwale tygodniowym. I tutaj co prawda jeszcze nie zaliczyliśmy tego oporu, więc tu jest jeszcze miejsce, żebyśmy weszli i zapewne wejdziemy do tej tak naprawdę strefy. Natomiast chodzi o to, że jeżeli tygodniówka nie zamknie się tutaj powyżej tych 3000 dolarów, no to dla mnie tak naprawdę może być to maks maksów, który mieliśmy i może być dalsza kontynuacja korekty w dół. Jeżeli natomiast na tygodniówce zamkniemy się powyżej tej całej strefy, tak jakby najbezpieczniej by było zamknąć się powyżej na tygodniówce 3100, no to wtedy możemy mieć ekspansję tutaj do ATH, czyli do okolic tutaj 4100. Okay? Dopóki nie jesteśmy poniżej tego najsilniejszego oporu, nie ma możliwości o ataku 4000, czyli tutaj ATH. Dopiero jeżeli tygodniówka zamknęłaby się powyżej, to wtedy dla mnie byłaby to informacja, że ok, faktycznie jest siła, ten opór nie jest taki silny, jak mi się wydaje i powinna być po prostu kontynuacja. Więc do obserwacji jest tutaj cały czas ta strefa i tutaj nie ukrywam, że powinniśmy dojść do tej strefy przed jakąś większą korektą, więc no generalnie ciężko tutaj cokolwiek powiedzieć. Jedynie co możemy sobie zrobić, to jest zrobić tutaj box akumulacyjny, szary box akumulacyjny i tak naprawdę tu już był jeden fake out, to patrzcie, był fake out górą, fake out dołem, fake out górą, nie? Więc tak naprawdę trochę nijak to wygląda. Niestety też nie chcę mówić, że albo pójdzie albo w górę, albo w dół, na takiej zasadzie, że 50-50 strzelać, tylko tu chodzi o to, żeby faktycznie wyciągać informacje. I dla mnie informacja będzie jasna po zamknięciu się dniówki. Jeżeli dniówka zamknie się powyżej poziomu 2689, to będzie to dla mnie informacja, że powinni tak jakby dojść, zaliczyć tą strefę. Jeżeli natomiast zamknie się poniżej poziomu 2421 na interwale dniowym, no to wtedy będzie to dla mnie jasna informacja, że będzie strefa zaliczona 2221 albo 1914, ok? Na takiej zasadzie. Tu jest jeszcze takie małe wsparcie na poziomie 2028, które gdzieś tam też mam na uwadze, no ale tutaj bardziej, jeżeli ta strefa nie utrzyma, zostanie nadbite, no to poziom 1914 do zaliczenia, ale to dopiero po zamknięciu się dniówce albo powyżej, albo poniżej tych dwóch poziomów. Wtedy będzie jasna informacja, dopóki nie będziemy mieć zamkniętej dniówki albo nad, albo poniżej, to dalszy ruch boczny powinien być kontynuowany. Prosta analiza, jeżeli chodzi o ETH. Dominacja BTC bardzo ważna dla nas tak naprawdę do obserwacji teraz. Ona się tu bardzo mocno umacnia i strefa tutaj popytowa została zaliczona, poprawnie zaliczona, ładna reakcja z niej. No i tutaj bez zmian dla mnie zasięg 66,17 jest. Kwestia tego, co się w tej strefie wydarzy, czy tu się pojawi podaż, czy nie, ponieważ jeżeli mamy mówić o jakimkolwiek altsezonie, o jakimkolwiek strzelaniu altcoinów, no to tutaj musimy dostać mocną podaż, czyli mocną reakcję w dół. Jeżeli takiej reakcji w dół nie będzie, tylko będzie dłuższa akumulacja, będą na interwale tygodniowym zamkną się powyżej, na trzydniowym i na dniowym, no to wtedy będzie to dość negatywna informacja dla altcoinów, jedynie pozytywna dla Bitcoina, bo wtedy tutaj gdzieś nawet wtedy ciężko określić dalsze targety. Dalsze targety, gdybyśmy się zamknęli powyżej tygodniówki 66,17, nie byłoby tutaj tak naprawdę silnej podaży z tego miejsca, no to okolice tutaj ATH 19 i 21 roku, czyli okolice 72%. Także raczej byśmy nie chcieli taką siłę zobaczyć tutaj na tej dominacji Bitcoina, tylko chcielibyśmy zobaczyć mocną podaż, bo wtedy altcoiny mogłyby bardzo fajnie strzelać. Także tutaj bez zmian do zaliczenia jest strefa 66,17 i dopiero z niej jest jakaś możliwa po prostu kontynuacja w dół. O tym już pisałem dużo, dużo wcześniej, nawet jak tutaj dostaliśmy tą reakcję podażową, to i tak wiem i pisałem, że to dla mnie bez zmian 66,17 powinno zostać zaliczone, no bo tak naprawdę to zatrzymanie było takie nijakie, po prostu w powietrzu. A strefa jest strefą i strefy często zostają zaliczane i widać ewidentnie, że będzie to zaliczone. Jeżeli chodzi o altcoiny, tutaj na ten moment ciężko mi cokolwiek powiedzieć, oprócz dość ciekawy potencjał to jest, w sensie poziom 102,48 wybity, więc tutaj ten spadek tutaj w tym miejscu, który trwał od 9 maja, powinien zostać zakończony i tutaj faktycznie nie powinni już wybijać tego dołka, nie powinni schodzić niżej. Ja tutaj grałem tego longa z tymi wejściami i z takim stop lossem, natomiast ja zamknąłem tą pozycję w blisko entry i tutaj czekam dalej, co się wydarzy. Jakby nie patrzeć, na interwale jednodniowym mamy taką formację, można powiedzieć, flagi z zasięgiem tutaj nawet do poziomu 123,51. Jakby nie patrzeć, dostaliśmy zatrzymanie przed strefą podażową. Zatrzymanie przed strefą podażową często jest dla mnie informacją, że tutaj i tak ta strefa zostanie zaliczona jako minimum, a co ciekawe, ona nawet często zostaje przebijana i lecą właśnie do kolejnej strefy z racji tego, że zatrzymanie jest przed strefą podażową, a nie w strefie. Więc tak naprawdę kolejny target na Litecoinie to jest 110 dla mnie, no a później 100, 123 i 130 i 136. Natomiast żeby mówić o kontynuacji wzrostów na Litecoinie, to potrzebujemy oczywiście zamknięcie się na interwale dniowym powyżej poziomu 2, 6, 8, 9. Jeżeli chodzi o linka, odbijamy już po raz drugi ze strefy popytowej. Podwójne dno tak naprawdę mamy tutaj zrobione, więc jakby nie patrzeć technicznie powinna być kontynuowana noga wzrostowa. Dodatkowo jesteśmy powyżej tej linii trendu. Co prawda akumulujemy trochę, no natomiast jesteśmy powyżej, więc tutaj też powinniśmy mieć jakieś wybicie górą. Natomiast jeżeli chodzi o altcoiny, to jakby nie patrzeć, każdy z altcoinów ruszy, albo większość, jak dostaniemy na Etherze zamknięcie się na interwale dniowym powyżej tutaj poziomu 2689. Jeżeli nie dostaniemy, no to mimo tego, że altcoiny mają bycze formacje, mimo tego, że na interwale dwunastkach, na interwale 12-godzinnym jesteśmy na dołkach plus, plus bądź blisko dołków, no to tutaj i tak, jeżeli zamknięcie dniówki będzie poniżej 2,421, no to altcoiny i tak nic z tych struktur wzrostowych, tylko będzie odreagowanie. Więc wszystkie oczy skierowane na Ethera i na Bitcoina. I jeżeli tutaj będziemy mieć kontynuację, no to altcoiny też będą fajnie ruszać. Zapraszam Was do naszego kanału na Telegram, Krypto Spojrzenie, ponieważ tam również jak jest przerwa od materiału, to wrzucam tam opisowe update'y i tam głównie skupiam się na altcoinach, czyli na YouTubie często, gęsto, bardziej tak jakby omawiam Bitcoina, Ethera, Total 3, dominację Bitcoina i tam dominację dolara, a na Telegramie częściej wrzucam analizy altcoinów opisowe wraz z obrazkiem i też piszę, co tam nieraz rozgrywam. Także zachęcam Was do dołączenia do naszego kanału. Dzisiaj poniedziałek, Memorial Day w Stanach, więc giełda będzie zamknięta w Stanach, więc może nie być jakiejś dużej zmienności. Dopiero jutro 15:30 otwarcie USA. Życzę Wam wszystkiego dobrego, miłego tygodnia. Zachęcam do dołączenia do naszego Telegrama właśnie. Zostawcie łapkę, komentarz, subskrypcję. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia w następnym materiale. Cześć.